Siema, witajcie na poważnym kanale, gdzie jak zawsze mamy dla was jakąś nowość, a dzisiaj zupełnie nowa forma rozgrywki, jak i forma rozrywki. Otóż, drodzy państwo, mówi się, że rap to współczesna poezja. Tak się też nazywa raperów, czasem poetami. Na przykład takiego Taco Hemingwaya, który bardzo dobry jest lirycznie. Często w recenzjach można na przykład przeczytać o nim, że rzeczywiście jego wersy to jest już poezja, że to może być poziom wyżej. No ale dzisiaj sprawdzimy, czy rzeczywiście tak jest. Czy ktoś pomyli rap z poezją, czy ktoś pomyli poezję z rapem? Otóż zasady dzisiejszego odcinka wyglądają następująco. Zanim zaczniemy, to zapraszam was serdecznie na Instagrama PK to Pozerka, czyli świetny profil na Instagramie, gdzie są super zdjęcia i warto tam wejść i teraz możesz to zrobić albo potem. A teraz przejdę do wytłumaczenia tobie zasad. O co chodzi, bo pewnie się zastanawiasz. Nasi uczestnicy dostaną wers. Będzie to wers jakiegoś poety, poeci będą historyczni lub jakiegoś współczesnego polskiego rapera i będą musieli zastanowić się, czyj to jest wers. Będą odpowiedzi A, B, C, D. W odpowiedziach zawsze będzie dwóch raperów oraz dwóch poetów. I każdy z naszych trzech uczestników, którzy zaraz tu zasiądą, będzie pokazywał na takich oto tabliczkach, która odpowiedź według niego jest poprawna. Na przykład odpowiedź A, albo odpowiedź D, a może odpowiedź B lub C, bo są cztery możliwości. Dobra, zapraszamy uczestników.
Yo, siemaneczko, teraz ja tutaj was zaproszę na Instagram, czyli najlepszy instagramer na polskiej scenie Instagramu razem z Konradem. Jeszcze jest Viper, ale Viper robi rzadziej foty.
Także pamiętajcie o hashtagu, hashtag dab, bo jak kicham, to robię daba.
Dokładnie tak. A więc chyba zaczynamy.
Posłuchajcie pierwszego wersu.
No dajesz.
Już mrok zapada, nigdzie drogi ni kurhanu. I teraz, kto jest autorem tego wersu? Odpowiedź A. Kartki. Odpowiedź B. Reto. Odpowiedź C. Adam Mickiewicz. Odpowiedź D. Ignacy Krasicki.
No ja mam.
Przygotujcie sobie odpowiedzi, możecie trochę podyskutować między sobą.
Ja też.
Nie, ja nie chcę dyskutować.
Nie, na solo lecimy.
Ja nawet tego wersu nie kojarzę.
Dawaj.
Dobra, lecimy. Raz, dwa, trzy.
3. Wy co mamy?
Co wszyscy?
Co?
Dobra.
No dobrze wszyscy macie, to Adam Mickiewicz.
<laughs> Dobra, ale S to jest, dobra.
<laughs> Ja myślałem, że to chyba Wiedźmin. Co to jest?
Głównie
Coś.
przez Kurhanu rozpoznałem, że to jest Adam Mickiewicz, ponieważ on używał takich słów, kiedy żył.
O, nie wiedziałem, że jesteś taki wykształcony.
Szkoda.
Nie jestem, po prostu udaję mądrego.
Dobrze, Stech.
Powiem jeszcze, że jest to z utworu Stepy Akermańskie.
O, pamiętam to. To on mówił, on wspominał o tym, że jak to pięknie było w Polsce, on jechał po stepach i mówił, jak to pięknie jest tutaj, tak, coś takiego było, co nie?
Stepy chyba.
Weź, bo zasypiasz mnie tym Mickiewiczem, dawaj mi wagon.
Dobra, dawaj.
Pierwsze okazało się dla was łatwe, ale to tylko rozgrzewka. Posłuchajcie drugiego. Wers brzmi następująco. Latorośl żywicielka, szczep żytni, szczep winny. I teraz autorem tego wersu jest A. Young Igi, B. Borixon, C.
No.
Jan Kochanowski, czy D. Jan Paweł II.
<laughs> Muszę dać tę odpowiedź.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Ej no. Jan Paweł II tam nieźle.
Dobrze.
Ja to na jajko dałem.
Szef winny mnie obczają, bo jest skojarzony z religią.
To się...
Myślałem, że będzie tutaj podchwytliwe, że tam, wiecie, o roślinach to Jadwigi Borixon.
Czekaj, ja... Co? A wiesz co, Daniel? Totalnie przypadkowo dałem to D, no bo chciałem C, ale jestem debilem i po prostu
Daniel!
Naprawdę?
to połknął.
Ten Jan Paweł II to był z dupy.
Kiedy szukałem wersów, to Jana Pawła II znalazłem na liście najwybitniejszych polskich poetów, więc wers ten pochodzi z utworu Uczta Czarnoleska. Więc to nawiązywało do Jana Kochanowskiego, to było tak podchwytliwe, bo on w Czarnolesie tam mieszkał. No nieważne.
Tak, to prawda. Bo on był na dworze polskim tym.
Ty, a ile jest tych pytań?
Tak?
Bo weź, Daniel.
Tak, możesz się przyfleksować swoją wiedzą w dzisiejszym odcinku.
<laughs>
A ile jest pytań?
Pytanie.
A generalnie jest 12.
No to spoko.
Okej.
Bo zaczynają z poetami, to nie jest dobre. Trzeba było chill wagon.
No dawaj, Daniel.
Spokojnie.
Pamiętam coś wymieszanego, będzie coś totalnie z dupy, nie będzie kto to jest.
Nie, teraz będzie, wiesz, czwarta, cztery, piąta, pięć.
To nie prochy, tylko roślina.
No.
<laughs> Jan Paweł II.
No.
<laughs> Paweł II.
No, dawaj.
A kolejny wers brzmi następująco. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji.
<laughs> Deszcz na betonie, deszcz na betonie.
Odpowiedź A. Quebonafide. Odpowiedź B. Taco Hemingway. Odpowiedź C. Kazimierz Przerwa Tetmajer. A może odpowiedź D. Konstanty Ildefons Gałczyński. Która odpowiedź jest poprawna według Was?
A to był Quebo?
Szatan z siódmej klasy.
Beto Quebo.
O, no okej.
<laughs> Nie dał się nawet.
Te do Quebo.
Bardzo dobrze.
No to
Czyli tak, Quebo, tak?
Wszyscy macie...
so easy.
Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji.
Póki co wszystko dobrze, ale było prosto. A teraz słuchajcie bo coś trudniejszego wchodzi. Wers kolejny. Rzucali we mnie kamieniami i nie trafił nikt. Autorem tego wersu jest A. Bedoes, B. Kartki, C. Ksiądz Jan Twardowski, czy odpowiedź D. Cyprian Kamil Norwid.
Może nie wiem, ale może.
Stop, okej, mam pewien pomysł, ale...
Dobra, jedziemy na trzy.
No.
Ja nie wiem, ale zgaduję.
Dobra, raz, dwa, trzy.
No w końcu nie jesteście jednomyślni.
No.
To co, wziąłeś Konrad też, a?
I muszę wam powiedzieć, że nikt z was nie trafił.
Bedoes?
<laughs>
Kartki.
Kartki?
Kartki.
Ja myślałem, że kartki takie nie będzie.
A pierwsze to nie, bo Bedoes nigdy nie nawijał o kamieniach,
Myślałem, że właśnie Bedoes.
<laughs> Bedoes nigdy nie nawijał o kamieniach.
które w niego rzucali.
Ale nie no.
A jest to wers Kartkiego z utworu Koszmar.
Koszmar minionego lata.
Rzucali we mnie kamieniami, nie trafił nikt.
Któż nam powróci te lata stracone?
No.
Autorem wersu jest A. Kizo, B. Szpaku, C. Kazimierz Przerwa Tetmajer, D. Jan Brzechwa.
Ja nie mam pojęcia.
Ja chyba wiem.
Jesteście ready?
Wiesz?
No, chyba.
Raz, dwa, trzy.
3.
Panowie mają punkty,
Kurde.
Naprawdę?
którzy odpowiedzieli na Kazimierza Przerwę Tetmajera.
Ja, ale przypali. Ale...
Dobrze, dobrze powiedzieliśmy.
No tak, dobrze.
Dobrze.
Aha, a to Viper! Nie, bo Jan Brzechwa miał takie wiersze i bardziej mi się tak kojarzyło, że on robił, był takie bardziej,
Dla dzieci.
No tak.
no tak, takie bardziej opowiadania i ten, kurde.
Mhm. Ale i to właśnie Kazimierz Przerwa-Tetmajer z utworu Któż nam powróci?
Kojarzę z polskiego, z gimnazjum.
To teraz wers kolejny. Łapię za karawkę, biorę kielich, żeby winem polać. Autorem tego wersu jest A. Taco Hemingway, B. White 2115, C. Czesław Miłosz, czy D. Adam Asnyk.
O, to jest już ciężkie.
Gotowi? Raz, dwa, trzy.
Okej, każdy co innego, to jest ciekawe.
Co macie?
Więc powiem tak. Najpierw chciałbym was zapytać, czemu takie odpowiedzi, Konrad?
No, bo mi się skojarzyło z White'em, jak usłyszałem, że karawka, wino i tak mi się dało, że może by to mógłby tak nawinąć.
A ty, Kuba?
White.
Adam Asnyk?
Ja stwierdziłem, no, że Czesław Miłosz nie jest jakiś taki super stary. A takie słownictwo było używane dawno, w sensie, no nikt nie mówi winem polać, tylko bardziej polać wino, tak. A zwykle takie zamieszanie używają starsi ludzie, może nie teraz, ale kiedyś na pewno.
Mhm.
Więc dlatego wydaje mi się, że Adam Asnyk, nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że Adam Asnyk żył dawno temu.
Kto był na A?
Tak nie słuchać.
No A był Taco.
No to właśnie <laughs> odrzuciłem A i B, bo jakoś nie kojarzyłem, żeby któryś z nich używał słowa kielich, to od razu odrzuciłem połowę, co nie? Bo kielich to takie...
Może kieliszki, tak, ale nie kielich.
No właśnie, coś bardziej, ale kielicha? Z kielicha? To jakiś król z kielicha walił, a nie?
<laughs> No dobra, więc już rozwiejmy to napięcie i muszę wam powiedzieć, że żaden z was nie odpowiedział dobrze.
Tak myślałem.
Ponieważ ten wers nawinął Taco Hemingway w utworze Koła. Tutaj
Myślałem wosk albo
Porobiłeś nas.
oficjalnie Taco pomylony z wybitnymi poetami Czesławem Miłoszem, Adamem Asnykiem i White'em 2115.
marmur, myślałem.
Łapię za karawkę, biorę kielich, żeby winem polać.
Wers numer 7.
Patrzcie w kamerę, będzie lepiej.
Przyszedłem sam na świat i też sam z niego zejdę.
Myślałem, że będzie przyszedłem sam, zabrałem dwie. No przysięgam, byłem przekonany, tak, że tak powiesz, naprawdę.
No dawaj.
Teraz powiesz ten wers.
Jan Paweł II. Po co wybierać?
No.
Lepiej zabrać obie. <laughs>
Uwaga, autorem tego wersu jest A. Żabson, B. Malik Montana, C. Leopold Staff, D. Juliusz Słowacki.
O kurde.
Aj! On pewnie robi takiego pranka, to spróbuję.
Dobra, lecimy? Dobra, raz, dwa, trzy.
To nie wiem.
No i świat na sam też sam z niego zejdę. Długie noce, zegar tyka, Rolex day date.
Tak jest, to był Malik Montana, utwór Chuda.
A, właśnie tak myślałem, że albo Malik, albo Żabson, ale bardziej...
No ja też.
Ale jak usłyszałem, że tylko przyszedłem sam i też sam na świat też sam z niego zejdę, myślę, kurwa, udaję debila, że nie wiem, udaję kretyna, nie mam pojęcia.
No.
Przyszedłem sam na świat i też sam z niego zejdę.
Podnoszę w górę twarz, sam porzucony gdzieś. Jest to wers A. Białasa, B. Sariusa, C. Bolesława Leśmiana, czy D. Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Gotowi? Do zgadywania?
Tak.
No.
<laughs>
Raz, dwa, trzy.
2, 3.
Dobra, więc najpierw tutaj zapytam. Viper, ty masz jako jedyny inną odpowiedź, to skąd taki pomysł, że jest to wers Bolesława Leśmiana?
Nie wiem, Sariusa nie słucham.
Ale ja jeszcze nie powiedziałem, że to jest Sarius, tylko po prostu oni mają takie samo.
Ale patrzę na nich, bo oni chyba coś wiedzą.
Ale ja też nie słucham.
Dobra, a ty, Kuba, czemu myślisz, że to Sarius?
To brzmi jak Sarius. Nie słucham ani Białasa, ani Sariusa, ale to bardziej brzmi jak Sarius. Szczególnie z tej płyty,
Co to złe?
no tak, gdzie był Wiking. Tak, no.
Aha. No dobra, a ty, Konrad?
Wydaje mi się, że to może być Białas, ale myślę, no Białas raczej nie.
Ta powiedz jeszcze, czekaj.
Na taki ten wers nie brzmiał mi na taki poetycki bardzo. Dlatego też odpuściłem od razu od dwóch poetów. Sam w górę twarz tam porzucony gdzieś mi się kojarzy z którąś piosenką Sariusa z PDPK, jeżeli się nie mylę.
Zanim powiem wam, jaka odpowiedź jest poprawna, to <laughs>
Czas na przerwę.
No.
Czas na KitKat.
powiem wam kolejny wers, jaki tam był.
No.
No.
Podnoszę w górę twarz sam porzucony gdzieś.
Dobra, wiem, już to jest Sarius.
Dla tych, co nie wierzyli, że są drogi dwie.
Tak, to jest Sarius.
Jest to Sarius.
Tak, tak myślałem.
Dobrze.
Cichy śpiew.
Dokładnie, no.
Piąteczka. No dobra, mam to.
Teraz już wiedziałem, że to jest to, jak się zanuciłeś lekko.
S.
Podnoszę w górę twarz, sam porzucony gdzieś.
To słuchajcie dalej. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową. Autorem wersu jest A. Paluch, B. Young Multi, C. Juliusz Słowacki, czy D. Wisława Szymborska.
Mam pojęcie, ale zgaduję.
Co?
Czekaj, czekaj chwilkę.
Ja mam pomysł, ale ciężkie.
Ja mam dziwny... Nie wiem, czy to jest dobre, bo go nie słucham, ale spróbuję.
Dobra, lecimy. Już?
No.
Raz, dwa, trzy.
Też jak multi.
Okej, i ponownie zdania podzielone. Nie tak bardzo, ale zastanawiam się, dlaczego Young Multi, Konrad?
Jakby odpuściłem sobie poetów, bo poeci raczej nie mówią o zdaniu innych, jakby jak są wobec innych ludzi.
Mówią.
Odrzuciłem, ale tak mówię, tak typowo.
Okej, no.
Odrzuciłem od razu Palucha, bo Paluch jakby tak ma wywalone totalnie. Trochę. On tak nie mówi dla ludzi nieznajomych, tylko on bardziej tak, wiesz, tak bardziej kolokwialnie, on bardziej kolokwialnie to powiedział, więc tak postawiłem na Multiego.
Okej, a ty, Viper, też Multi, dlaczego?
Właśnie, znaczy mimo, że go nie słucham tak często, to skojarzyłem <laughs> do utworu, nie wiem jak się ten utwór nazwał, Maska? Że nawijał tej maski, że kiedy maskę zdejmiesz, to może coś tam mówił o swojej twarzy, widzą tylko wszyscy jedną twarz, wiesz o co chodzi, co nie?
Mhm. Dobra.
Takie rozumowanie.
A Kuba za to zupełnie inaczej i Juliusz Słowacki według ciebie.
Juliusz Słowacki, Louis Wacki.
Dlaczego? Możemy wręczyć jakąś nagrodę, nie wiem. Merytoryczność roku. Najpierw powiem wam tytuł utworu. Hymn. A teraz, kto miał utwór zatytułowany w ten sposób?
Okej.
Otóż miał go Juliusz Słowacki.
<laughs> Ale łatwo! Nie, piąteczka, chłopaki.
Spierdalaj.
W przedziwnym mieszkam ogrodzie.
I co?
W przedziwnym mieszkam ogrodzie.
Przedziwnym?
Tak, no kurwa,
Przedziwnym.
No dobra.
co mnie tyle mówi?
Przedziwnym, kurwa, no dobra, no.
W przedziwnym mieszkam ogrodzie.
No dobra, no.
Autorem wersu jest A. Quebonafide, B. Kukon, C. Leopold Staff, D. Adam Mickiewicz.
Ty jesteś takim podajesz takich raperów, że to może mogą być oni zawsze, kurde.
No.
O to w tym chodzi, tak?
Gotowi?
No zgaduję, no.
No.
Raz, dwa, trzy.
Okej, mamy tutaj jedną B i dwa razy C. Więc zaczniemy od samotnika. Konrad, dlaczego wybrałeś kupona?
Dlaczego? Ponieważ nawet sam kanał i ogólnie płyta Ogrody, mixtape, no jakby sam nazwa Ogrody i może wydaje mi się,
<laughs> On ma taką naprawdę płytę?
Ma?
no
No.
No to...
ogrody i ogrody mixtape.
Aj, Viper, aj, aj.
I chodzi o to, że wydaje mi się, że pewnie nie będzie to, bo nie pamiętam, że nawijał, że mieszka w przeciwnym ogrodzie, ale mogłoby tak być, dlatego tak postawiłem po prostu.
Okej. A was nie będę pytał, tylko powiem tak.
Zobacz.
Konrad został zbejtowany. No, specjalnie dodałem kupona właśnie dlatego, że ma
Wiem, wiem.
No i dobrze.
ogrody. A wy dobrze odpowiedzieliście.
Właśnie, ja myślałem, że właśnie dlatego, ponieważ jakby Mickiewicz tam, nawet mieliśmy na języku polskim, że on tam podróżował i w ogóle.
Leopold Staff. Utwór to Ogród Przedziwny.
Każdy ma w dupie, jak się nazywa ten utwór.
Naprawdę bardzo przedziwny.
Szedłem spać trzeźwo, a wstanę pijany. Czyj to wers? Autorem jego jest A.
Aż to znam chyba.
Mata, B. Tymek, C. Jan Brzechwa, D. Jan Kochanowski.
Bez kitu, Jan Brzechwa z tymi swoimi dla dzieci.
Jeszcze raz, jak to szło?
Szedłem spać trzeźwo, a wstanę pijany.
Twój stary przykleił się do mojej ściany, ej.
Drugą nagrodę trzeba wręczyć.
Już?
Już?
No.
Stał,
Dobra.
Wszyscy jednogłośnie.
No tak, no bo to jest Mata.
Mata.
Michał Mata Matczak.
A w jakim utworze on tak nawinął?
Wie, pewnie w Fumarmacie.
Ja chciałem dać B, ale stwierdziłem,
Nie.
A co, Tymek?
że to nie A.
A z czego to jest?
Jan Kochanowski.
Co?
Ten co chleju, człowieku!
Co? Jaki alkoholik?
Dobra, nieznane strony polskich poetów, człowieku.
Kochanowski to on, człowieku, był Ten wers
Chyba kocha alkohol.
Wiesz.
pochodzi z utworu o doktorze Hiszpanie i cały ten wiersz jest o tym, że do tam Jana Kochanowskiego, gdzie byli jego przyjaciele, do jego domu przyjechał właśnie doktor Hiszpan, który też był ich przyjacielem i oni chcieli sobie zabalować, ale doktor Hiszpan mówi, że doktor Hiszpan powiedział, że on odpuszcza i idzie sobie na górę spać, więc oni stwierdzili, dobrze, zabalujemy sami, a do niego pójdziemy później. I potem minął czas, to mówią, idziemy do Hiszpana, ale nie z pustymi rękoma, tylko z dzbanem. Nie chciał im otworzyć, więc wyważyli drzwi <laughs> i mówili, z nami się nie napijesz, jedną kolejkę. A potem było tak, że z jednej zrobiło się 9
To przecież...
A to oj, to znał, oj,
No.
i puenta jest taka właśnie, coś tam, trudne życie mam z tymi pany, szedłem spać trzeźwo, a wstanę pijany.
oj, oj, byczku. <laughs>
Przecież takie życie mówi do altanki.
No to jest dobre, ale piękne to jest.
Ten, Daniel do Vipera.
Nie wiedziałem, nie znałem Kochanowskiego z tej strony, mordo.
Viper, wypij jednego. Viper, wypij trzy.
Dobrze się bawimy, ale już niedługo, bo ostatni wers został. Słuchajcie. Od zawsze miałem blizny. Autorem wersu jest A. Bedoes, B. Oki, C. Krzysztof Kamil Baczyński, D. Ignacy Krasicki.
Ja chyba wiem.
Tak jak nie znam aż tak tych pisarzy, to akurat wiem.
No ale wiecie? Wiecie?
Bo to było na pol...
Dobra, raz, dwa, trzy.
Nie, tą stroną. Patrzałem się na to, nie patrzałem na was.
No dobra, dobra. Ba.
Bejtowałeś na ten polski.
Tak.
No dobra, to jest Bedoes.
Dobra.
Oczywiście bardzo przepraszam.
Od zawsze miałem bliznę.
JD człowieku tych poetów. Ten chlał, tamten chlał, naćpani wszyscy latali, co to ma być w ogóle? Także wygrał Kuba z wynikiem 8 punktów, ja byłem drugi, miałem 6, trzeci był Viper, miał 5. Poszło nam naprawdę bardzo dobrze. Niektóre były naprawdę zaskakującymi odpowiedziami, tak jak z tym Kochanowskim, Chlejusem.
Dobra, jak coś, to zawsze możecie nas zasubskrybować, żeby być na bieżąco. Właśnie, trzeba zrobić tak. I już subskryber został dany.
I napiszcie w komentarzach, czy odcinek wam się podobał i czy chcecie więcej takiego typu odcinków.
Dziękujemy. Ja daję subskrybera.